Tajemnice płaszcza Matki Bożej z Guadalupe. To jest tytuł naszej książki, więc porozmawiajmy teraz o płaszczu. Nati de Anda, kiedy zobaczyła w czasie objawień ten płaszcz Maryi, no to też miała świadomość, że Maryja na wizerunku Matki Bożej z Guadalupe ma płaszcz, a jednocześnie miała świadomość, że w Meksyku już są też różne płaszcze używane do modlitw, prawda? Bo ludzie ubodzy, którzy nie mogą dojechać do sanktuarium, no, szyli po swojemu różnego rodzaju płaszcze, a jednak ten płaszcz, który używa apostolat, jest wyjątkowy, oryginalny i niepowtarzalny. Dlaczego?
Płaszcz Najświętszej Dziewicy z Guadalupe, którym posługuje apostolat, jest płaszczem uszyty według wzoru, który Maryja zdjęła i pokazała na to, jak on ma wyglądać.
Czyli Maryja pokazała wzór tego płaszcza i to jest wzorowane na tym wizerunku.
Na tym wizerunku, pokazując jej na ten obraz, który wisi w pokoju Naty, tam gdzie Matka Boża przychodziła, pokazała jej, że ten płaszcz odnosi się do objawienia z 1531 roku i gwiazdy muszą być tak samo wyhaftowane, nie przyklejone, tylko wyhaftowane, jak są na płaszczu, właśnie na tilmie. I Nata de Anda musiała znaleźć osobę, która jej to tak wyhaftuje według tego schematu, który jest na obrazie. Ale ten płaszcz ma również wnętrze. I od środka jest cała mapa świata. Tak jak Nata de Anda dostała ostatnią mapę, by modlić się za cały świat, by zjednoczyć świat na różańcu, tak Matka Boża zapragnęła, by w środku była mapa całego świata.
Czyli od wewnętrznej strony płaszcza mamy złotą nitką wyhaftowane wszystkie kontynenty i zaznaczonych jest kilka kluczowych miejsc.
Tak. Tak, jest zaznaczony kraj, na złoto wyhaftowany jest kraj, do którego płaszcz jedzie.
Ale jest zaznaczony Meksyk i Jalisco, miejsce objawień.
Jest zaznaczony Meksyk, miejsce objawień i Jalisco. Jest wyszyta Matka Boża Guadalupe również z tego wizerunku na płaszczu.
I jest zaznaczona łączność z Rzymem,
Jest tak, jest zaznaczone są klucze Watykanu, ponieważ jesteśmy w posłuszeństwie papieżowi, biskupom i kapłanom.
a zarazem Betlejem.
I jest Betlejem Hostia Święta, centrum życia apostolatu. Ta hostia, którą mamy żyć codziennie w codziennej mszy świętej.
I jest jeszcze kilka literek, kilka linijek modlitwy. Co to za modlitwa?
Matko Boża, okryj mnie swoim płaszczem, ochroń i spraw, by moja wiara wzrosła jak ziarno gorczycy.
Z płaszczem mamy różne skojarzenia, bo oczywiście możemy pomyśleć najpierw o takim płaszczu, który zakładamy jesienią czy wiosną jako ubranie.
Ale też mamy świadomość, że jak słyszymy Maryja płaszcz, to się niektórym kojarzy ze szkaplerzem.
Tak. Płaszcz Matki Bożej jest pewnego rodzaju szkaplerzem, tylko w całości, bo szkaplerz, który mały nosimy karmelitański czy inny, jest maleńki. Jest to materiał potem zamieniany często na medalik. Ten płaszcz jest w całości, bo tak prosiła Maria.
A jednocześnie sygnalizujemy w naszej książce, że to nie jest tak, że po prostu objawienie Jezusa Chrystusa poprzez wcielenie, poprzez Boże Narodzenie, długo, długo nic, średniowiecze, płaszcz, Szymon Sztok, szkaplerz i potem długo, długo nic i płaszcz Maryi Naty de Anda. Nie, też mówimy, rozwijamy tą myśl w naszej książce, że w Bizancjum, w początkach chrześcijaństwa w Konstantynopolu były też takie, było całe sanktuarium, gdzie była przedstawiana Maryja, która płaszczem
Okrywa.
okrywa swoje dzieci. I szerzej też pokazujemy trochę symbolikę płaszcza, szczególnie w rozmowie z biskupem Michałem Janochą, który mówi o symbolice obrazu też Matki Bożej z Guadalupe.
Płaszcz Naty de Anda jest szyty wówczas, gdy parafia dostaje pozwolenie biskupa na rozpowszechnienie tego dzieła w danej parafii i wówczas, mając wszystkie dokumenty z danej parafii, szyje się taki płaszcz na miarę dla tej parafii, dla kapłana, dla kustosza. Nie można go kupić przez internet. Wszystkie inne płaszcze w Meksyku są do znalezienia, do kupienia gdzieś na półce w internecie czy gdzieś w sklepie internetowym.
Pamiętam, że kiedy otrzymywałem płaszcz, to musiałem oświadczyć, kto będzie się nim opiekował po mojej śmierci.
Tak, jest to istotne, ponieważ czasami osoby umierają, kustoszowie umierają z powodu różnych chorób, różnych sytuacji losowych, też zdrowotnych i musi mieć następcę, kto będzie kontynuował dzieło. Płaszcz jest przeznaczony do modlitwy różańcowej. Osoba, która jest okrywana płaszczem, nie modli się na różańcu, tylko rozmawia z Najświętszą Dziewicą. I Matka Boża obiecała na...
Tak jak Juan Diego rozmawiał swoimi słowami z Maryją.
Tak. Matka Boża obiecała Naty, że ona jest obecna przez łaskę przy tym płaszczu, kto go rozpowszechnia, i ona wysłuchuje tych modlitw i zanosi do syna swego.
Ale płaszcz na wizerunku, on jest symbolem nieba. Suknia w kolorze jutrzenki jest symbolem ziemi, prawda?
Symbolem ziemi, ziemi.
Suknia pełna kwiatów, prawda? Tak jak ziemia jest ukwiecona. Ale i na tym płaszczu są też gwiazdy.
Prawda?
Te gwiazdy, które właśnie były z objawienia z 12 grudnia 1531 roku, mają różną symbolikę.
No nie będziemy jej całej omawiać, ale na przykład możemy powiedzieć, że nad głową Maryi jest korona z gwiazd, korona północy, czy jest też tutaj na łonie Maryi ukryty gwiazdozbiór lwa, co nam wspaniale się łączy z proroctwem Izajasza, Chrystus jako lew Judy.
Korona lwa.
Więc te gwiazdy mają też charakter profetyczny i to szerzej też omawiamy w książce w czasie jednej z konferencji. No teraz, kiedy modlimy się pod płaszczem Matki Bożej z Guadalupe, to niektórzy mogą mieć takie skojarzenia, no może szczególnie ludzie jakoś tak schorowani albo przeżywający jakiś rodzaj załamania, że traktują płaszcz jako rodzaj szaty magicznej, ale to nie jest szata magiczna.
Właśnie jest to smutne, że płaszcz, który symbolizuje niebo, może kojarzyć się z magią. To nie jest tak, że za dotknięciem zdarzy się cud.
Modlitwa różaniec pod płaszczem Matki Bożej z Guadalupe to nie jest magia.
I to jest najważniejsze stwierdzenie, ponieważ wielu osób się kojarzy, wejdę pod płaszcz, zaraz coś się wydarzy. Zdarzają się cuda uzdrowienia pod płaszczem, ale są one wynikiem wiary, i jeszcze podkreślę, wiary osób, które się modlą na różańcu. To nie jest efekt działania płaszcza, którym się powiesi na sobie, czy też ułoży na sobie, czy na plecach, czy na głowie, czy na gdzieś z tyłu.
Tłumaczymy w naszej książce, że płaszcz i ta modlitwa, no to jest posługiwanie się sakramentalium.
Tak.
Mamy 7 sakramentów świętych, dużych znaków, widzialnych znaków niewidzialnej łaski Bożej, ale mamy też różne pomniejsze i płaszcz jest jednym z sakramentaliów. Więc to też, żebyśmy to rozróżniali, że Bóg niewidzialny w sposób widzialny nas pociąga ku sobie poprzez różne symbole religijne.
Ważne jest, aby zapamiętać nazwę apostolatu. Apostolat różańca i płaszcza. Więc osoby, które są pod płaszczem, są omadlane przez wspólnotę, grupę modlitewną, czy też parafię kustosza płaszcza na różańcu.
No nie każdy, kto chce, dostaje płaszcz, tylko jest weryfikowany, prawda?
Jest weryfikowany. Natomiast modlitwa różańcowa, która trwa, to jest ten dar. I nie przez przypadek na płaszczu jest wyszyta również od wewnątrz ta modlitwa Najświętsza Mario, okryj mnie płaszczem i ochroń i spraw, by moja wiara wzrosła jak ziarno gorczycy. Żebyśmy wierzyli w działanie modlitwy różańcowej.
W książce mamy obszerną część, trzecią część, taką, która jest poświęcona modlitwom. Jak się modlić? Jak powinno wyglądać to nabożeństwo? Może tak Pani w skrócie powiedzieć?
Naty Danda zwróciła uwagę na kontemplacyjny charakter różańca, że różaniec to nie jest odklepanie paciorków, Ojcze nasz, zdrowaś Mario, chwała Ojcu, ale jest to modlitwa zjednoczenia, by kontemplować tajemnicę zbawienia. I każda tajemnica jest pełna głębi. I jest to droga duchowa również, którą szli święci. Jan Paweł II, Ojciec Pio, Maksymilian Kolbe, można wymieniać, Ludwik de Montfort. Wielu świętych szło drogą modlitwy różańcowej.
No Jan Paweł II tony różańców rozdał przez cały pontyfikat.
Tak, i warto o tym pamiętać, że święci szli drogą Różańca Świętego. Jest to droga świętości. I Matka Boża zaprasza rodziny do tej drogi świętości, bo różaniec jest darem. Mamy ostatnio świętego Bartolomeo Longo, który rozpowszechnił również różaniec. Mamy świętego Maksymiliana Kolbe. I różaniec jest tym darem w naszym apostolacie, który jest nierozerwalnie związany z płaszczem.
Kardynał Wyszyński, na wniosek którego Polska też została zawierzona Matce Bożej z Guadalupe, o czym opowiadamy w książce, kardynał Wyszyński przytacza w jednym ze swoich wypowiedzi taki fakt, że w Kaplicy Sykstyńskiej, jak patrzymy z lewej strony, na tym fresku Sąd Ostateczny, jest taka scena, że jest grzesznik, który zapada się w otchłanie piekielne i już go te demony prawie złapały, ale ostatecznie on jest ocalony, dlatego że aniołowie z góry zrzucają mu linę ratunkową, którą jest różaniec.
Różaniec, tak.
Więc różaniec ratuje życie.
Różaniec ratuje życie. Natydanda została uratowana przez różaniec. Wiele osób na różańcu wyprosiło wiele łask. I o różańcu można mówić godzinami. Nasz apostolat ma modlitewnik, który związany jest właśnie z płaszczem Matki Bożej. To są te intencje, które Najświętsza Panienka podyktowała Naty. I to jest to, co jest dla nas sednem apostolatu. Modlitwa różańcowa i Eucharystia, Najświętszy Sakrament. Apostolat ma dwie kolumny. Eucharystię, czyli codzienną mszę świętą, o ile jest to możliwe, i adorację oraz Matkę Bożą, płaszcz, obraz i różaniec. Mamy dwie kolumny.
A jednocześnie jest posłuszeństwo Kościołowi, bo pani co roku odwiedza biskupa Michała Janochę, zdając mu relację, prawda?
Jest błogosławieństwo biskupa Michała Janochy, jest błogosławieństwo w Polsce, który się rozwija apostolat bardzo mocno. I cieszymy się, że rodziny podejmują tą modlitwę i jest wiele uzdrowień. Ale uzdrowień duchowych w rodzinach, powrotów nawet małżeństw rozwiedzionych do siebie. Bo ewenementem jest to, że małżeństwo rozwiedzione 26 lat wróciło do siebie, czy też 18 lat po rozwodzie. Kobieta zawierzyła swojego męża po spowiedzi pod płaszczem, spowiadając się z całego życia i mąż do niej powrócił po jakimś czasie.
Są to niezwykłe dary wyproszone przez różaniec i przez parafię, bo trzeba zaznaczyć, że siłą modlitwy jest grupa, która się modli. Nie pojedyncza osoba, ale grupa, która się modli.
No tak jak z zapałkami, jedną łatwo złamać, a jak jest już 10, to nie jest łatwo tych zapałki złamać.
I jak gdy się modli cała parafia w danej intencji, za daną osobę, która jest pod płaszczem, jest siła modlitwy jest potężna. I to się podoba niebu. I cieszymy się z tego, że ten apostolat różańca i płaszcza przynosi owoce dla Polski, ale również umacnia kapłanów i siostry zakonne, które są.
Kiedy modlimy się w ramach apostolatu, to z jednej strony robimy coś, co jest doskonale znane, no bo modlitwa różańcowa od wieków, wszyscy się modlą, klasztory, rodziny, a z drugiej strony Maryja przyszła do Naty de Anda i mówi, módlcie się na różańcu. I jeszcze daje jakąś specjalną formę modlitwy różańcowej na różańcu. Więc o co chodzi z tym różańcem, że on od wieków odmawiany zaczyna być teraz jakby zapomniany, że trzeba go na nowo odkryć?
Tak. Rodziny lekceważą modlitwę różańcową.
Aha, czyli razem jedzą pizzę, oglądają mecz i chodzą do jacuzzi, ale żeby się razem pomodlić na różańcu, to jest problem.
25 minut, mówi Nate Deanda, dla rodziny jest bardzo dużo.
Okej.
I zachęcenie do modlitwy różańcowej dla rodziny pół godziny to jest bardzo dużo. Nie mówię o wszystkich rodzinach, ale w Meksyku, w wielu krajach jest to trudne. Rodzina nie jest zjednoczona, bo gdyby rodzina była zjednoczona na modlitwie różańcowej, nie byłoby tyle rozwodów, tyle chorób dzieci, nie byłoby tyle dziwnych rzeczy, które się dzieją w rodzinach i tyle chorób psychicznych, czy też jakichś trudnych.
A nawet jeżeli są choroby, to wtedy się lżej przeżywa, bo z pomocą Bożą otrzymujemy ogromną energię z nieba.
Lżej się przeżywa z Bogiem. Tak, tak, tak. Jest to przykre, ale prawda jest taka, że różaniec jest w tych czasach lekceważony jako przeżytek, jako coś, co było, chociaż o różańcu mówi się.
Czyli apostolat jest też po to, żeby zawołać, odkryjmy na nowo piękno różańca
Piękno różańca, ale idź na mszę świętą i przyjmij Eucharystię w tej intencji.
i zachowaj łączność z Kościołem.
Łączność z Kościołem, przyjmij Eucharystię, ponieważ tutaj jest uzdrowienie. Eucharystia jest centrum naszego życia, dlatego jest na płaszczu.
No bo Juan Diego nieprzypadkowo co chwilę chodził do biskupa na rozmowę. Naty de Anda też do kardynała Sandovala, prawda?
Żeby Matka Boża, tak, by Matka Boża miała swoją świątynię, w której chce pocieszyć, bo
Pani Dorota też rokrocznie do biskupa Janochy, prawda?
tak, nie tylko po to, żeby zdać sprawozdanie, ale także powiedzieć, że apostolat jest w dobrym miejscu w Polsce, bo się dobrze rozwija i niesie owoce dla całego kraju, dla ludzi, którzy otrzymali bardzo wiele łask od Matki Bożej.
Dzisiaj mamy wiele osób, które jest zniechęconych do Kościoła. A może niektórzy odeszli albo po prostu są wręcz zgorszeni, słysząc o różnych skandalach. I to sprawia, że oni przestają się modlić, też przestają wierzyć, że Bóg może działać przez osoby duchowne konsekrowane. Co Pani by powiedziała takim osobom, którym opadają skrzydła i zaczynają mówić, to nie ma sensu, się modlić.
Najświętsza Dziewica z Guadalupe przyszła do Meksyku, do kraju przesiąkniętego krwią i do zgliszcza ludzkich sumień. I ona...
Kiedy ludzie byli składani w ofierze, kiedy panowała pandemia, bo miliony ludzi umierało, kiedy Indianie byli okradani, gwałceni i wtedy w tych okropnych warunkach
Tak, tak. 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 Ona przychodzi, by te dzieci przytulić, obronić w Kościele.
i stawia nogę na głowie węża.
Tak, obronić właśnie przez Kościół, przez sakramenty i przez Kościół, by ludzie zobaczyli, że Kościół ma moc.
By przypomnieć, macie ogromną moc w sakramentach i w różańcu.
Macie moc i tutaj jest zwycięstwo Kościoła. I wy to zwycięstwo wierzcie i dlatego to przesłanie jest ważne, ale Maryja przez te serca zniszczone, takie zgliszcza ludzkich sumień, czyni brylanty dla Jezusa przez Eucharystię, przez modlitwę. Dlatego ta modlitwa jest taka ważna.
Ostatnie pytanie, Pani Doroto. Tytuł naszej książki Tajemnice Płaszcza Matki Bożej z Guadalupe. Gdyby Pani miała uchylić rąbka tajemnicy, jaka jest największa tajemnica płaszcza Matki Bożej z Guadalupe?
Tajemnica płaszcza Matki Bożej Guadalupe jest taka sama, jaką Maryja miała z Juanem Diego. Bliską relację dzieciństwa. Maryja pochyliła się nad Juanem Diego, zawiązała mu tilmę i schowała różę.
Bo Meksykańczycy, o tym opowiadamy też w książce, zawierali małżeństwo poprzez przykrycie się wspólnym płaszczem i związanie.
Tak. Wiązali węzełek. I Maryja pragnie z każdym z nas mieć relację matki i dziecka, bo płaszcz daje nam nadzieję, ufność, ale Matka Boża chce nas nieść w tym płaszczu jak swoje umiłowane dziecko jedyne. Bo chce pokazać, że miłość Boga Ojca właśnie taka jest. On nas kocha jak jedno, jedyne dziecko.
Czyli Bóg, kiedy chowasz się pod płaszczem Matki Bożej, mówi: ja chcę być bliskim Bogiem, chcę być blisko Ciebie, więc nie uciekaj ode mnie, ale chowaj się pod płaszcz, a będziesz bezpieczny.
Tak. Właśnie tak. Matka Boża kocha każdego z nas i chce, żebyśmy odkryli tę miłość Jezusa do nas.
Co daj Boże. Amen.
Amen.